Łódzkie Zakłady Wytwórcze Kopii Filmowych mieściły się przy ulicy Narutowicza 86-88. To był zakład produkcyjny. To był jedyny zakład w Polsce Ludowej, który wytwarzał na szerszą skalę kopie filmowe. Drugiego takiego zakładu w naszym kraju nie było. To przedsiębiorstwo było przedsiębiorstwem może średnim, zatrudniało około 500 osób wtedy, ja pamiętam. I to było takie przedsiębiorstwo, które przyjmowało dubnegatywy, żeby z tych dubnegatywów były robione seryjnie kopie filmowe. Praca w przygotowalni to była praca, która przygotowywała właśnie te dubnegatywy do dalszej produkcji. Po przygotowalni taki opracowany już całkowicie temat szedł do kopiarni i tam z tego tematu robiono tak zwaną kopię roboczą. Ta kopia robocza z kolei szła do kontroli na ekran i technolog z kontrolerem przyjmowali ją jako kopię roboczą i ustalali, czy warunki, które są, to są dobre, jeżeli chodzi na przykład o naświetlenie, o czas wywoływania, czy pasy barwne, czy tam filtry, wszystko jest w porządku, czy nie ma asynchronu, czy wszystko jest dobrze wystartowane.
Każdy z nas, kontrolerów, miał swoją salę, na której przeglądał kopie i swojego pana kinooperatora. Na sali znajdował się stół z lampką, z interkomem, gdzie można było się porozumieć z kinooperatorem. No tak to wyglądało i później jak były jakieś wady w kopii techniczne, nabyte, to wtedy kinooperator dostawał ode mnie informację, żeby zaznaczył to. No i później przywoził już taką kopię zaznaczoną, oglądało się to na stole, zaznaczało się i wtedy kopia szła do poprawek. Dział poprawek znajdował się piętro niżej, no i tam panie zgłaszały poprawki. Po kopiowaniu też zostało to później oddane na nasze piętro i później jak przychodziłam za 2 dni czy za 3 do pracy, to właśnie była informacja, że dla mnie jest kopia do przeglądu, czyli dany kontroler przeglądał swoje poprawki, miał orientację, mieliśmy zeszyty, zapisaliśmy, który akt, która rola jest do poprawki, która scena, także wszystko to było po kolei montowane i każdy wiedział, co ma robić po prostu, jaka jest jego rola.
Załoga studia opracowań filmów w Łodzi liczyła w latach 70. 30-40 osób, więc to naprawdę mikroprzedsiębiorstwo. Było 4 dialogistów, z 5 rotacyjnie reżyserów i też ze 3-4 dźwiękowców, między innymi pan Sielski, pan Łapuchowski. Natomiast z reżyserów Bartoszek, Staszewski i Maria Piotrowska, która bardzo wcześnie przeszła do Warszawy. W owym czasie były dwa studia w Łodzi, studio na Traugutta 8 i Sienkiewicza 33. Na Traugutta 8 była sala nagrań i taka główna siedziba kierownictwa, kierowników produkcji, montażownie i montażystki tam pracowały. Natomiast no i dialogiści również przy tych studiach, przy tych stołach montażowych. To były stare stoły montażowe i żeby po prostu przy nich pracować, to była też ciężka praca fizyczna z przesuwem tej taśmy. Więc tak się wtedy pracowało. Natomiast na Sienkiewicza, jak przyszłam, to jeszcze był oddział napisowy. No i tam to dopiero były piękne stoły, które przesuwały się na korbkę. Sekcja napisowa z Sienkiewicza została przeniesiona do Warszawy i tam też przenieśli się redaktorzy. Natomiast myśmy objęły właściwie to lokum, czyli dialogistki, były tam stoły montażowe i studio takich uproszczonych nagrań, czyli lektorskich, bo nagrania z aktorami odbywały się głównie na Traugutta.